Są różne interpretacje proroctwa z Księgi Daniela rozdziału ósmego. Najpopularniejszą interpretacją jest ta, która wskazuje na Antiocha czwartego, Epifanesa. W tym odcinku pokażę, jak wiele jest sprzeczności z tą interpretacją. Zarówno w rozdziale siódmym Daniela, jak i w rozdziale ósmym czytamy o małym rogu. W zasadzie wszystko w tych rogach z tych dwóch rozdziałów jest identyczne. Pierwsze. Obie potęgi są symbolizowane przez róg. Drugie. Oba rogi z początku są małe. Oba, kolejna sprawa, stają się potem wielkie. Następnie możemy zauważyć, że obie są mocą prześladowczą. Oba wywyższają siebie jako i bluźnią. Oba atakują lud Boży. Oba są ograniczone pewnym okresem proroczym czasu. Oba pozostają aż do czasów ostatecznych. Inna sprawa jest taka, że możemy zobaczyć, że oba zostają zniszczone przez moce nadprzyrodzone. Skoro więc y, róg z rozdziału siódmego symbolizuje papiestwo, to wertykalna ekspansja rogu z rozdziału ósmego musi wskazywać na to samo królestwo. Jednak mimo tak licznych dowodów, jakie przed chwilą ci pokazałem, wielu uważa, że róg z rozdziału ósmego nie reprezentuje papiestwa, a jedynie jednego z królów Syrii, Antiocha Epifanesa czwartego. Mnie w ogóle nie dziwi, że ta interpretacja została wysunięta właśnie przez Kościół katolicki, a konkretnie przez jezuita Luisa del Alcazara, który zasugerował się właśnie błędami Machabeuszy i właśnie w te, przez to wysunął swoją wersję. Jednak bardzo dziwi mnie to, że rzekomi protestanci tę interpretację tak powszechnie przyjęli. Na temat rozdziału ósmego Księgi Daniela nagrałem już kilka innych materiałów. Linki znajdziesz do nich w opisie. Dzisiaj pokażę Ci dziesięć sprzeczności w wersji jezuickiej. Zacznijmy od tego, że nawet sam Jezus Chrystus odniósł się do tych rzeczy. Powiedział on:
Gdy więc zobaczycie obrzydliwość spustoszenia, o której mówił prorok Daniel, stojącą w miejscu świętym, kto czyta, niech rozumie.
Jezus uważał, że obrzydliwość spustoszenia dopiero ma nadejść. Więc Jezus nie aplikował proroctwa dotyczącego obrzydliwości spustoszenia do Antiocha czwartego. To nam powinno wystarczyć, bo skoro sam autor cale, całej Biblii tak mówi, to nad czym my się jeszcze zastanawiamy? Jednak Prześledźmy każdy jeden wiersz, wiersz o tym rogu z ósmego rozdziału Księgi Daniela, aby nie mieć żadnych wątpliwości. W tym rozdziale czytamy o dwóch zwierzętach, o baranie i koźle. Mamy również podaną interpretację wprost. To znaczy, wyraźnie czytamy, że baran z dwoma rogami to Medo-Persja, a kozioł z jednym rogiem to Grecja. Czytamy tam, że Grecja zdobywa Medo-Persję oraz, oraz pierwszy król, symbolizowany przez jeden róg kozła, łamie się. Wszystko wskazuje na to, że jest to Aleksander Wielki, który zmarł w bardzo młodym wieku. Następnie na jego miejsce wyrastają cztery inne rogi, o których czytamy, że są to cztery królestwa, na które rozpada, rozpada się Grecja. Aleksander Wielki nie miał y, potomstwa. Jego państwo zostało podzielone dokładnie na czterech generałów.
Wtedy kozioł stawał się bardzo wielki, ale gdy stał się potężny, złamał się wielki róg, a na jego miejsce wyrosły cztery rogi okazałe na cztery strony świata.
O tych wszystkich rzeczach mówię więcej w odcinkach podlinkowanych w opisie. Zresztą w rozdziale siódmym co do barana, kozła i rogów mamy podaną interpretację, także możesz po prostu przeczytać sobie ten rozdział i te sprawy będą dla ciebie jasne. Dzisiaj skupimy się jedynie na dalszej części tego proroctwa, ponieważ teraz wchodzi na scenę ów bluźnierczy róg.
A z jednej z nich wyłonił się mały róg, który szybko urósł ku południowi, ku wschodowi i ku ozdobie.
Skąd wyrasta ten róg? Wyrasta z jednej z czterech stron świata, a nie z jednego z czterech rogów. Więc nie może być to potomek Seleucydów. Niestety, wiele tłumaczeń błędnie interpretuje ten werset, sugerując, jakoby ten róg wyrósł z jednego z innych rogów. Rzym wyrósł jako niezależne państwo, nie z jednego z czterech rogów. Dlatego jak najbardziej spełnia to kryterium. Więcej na ten temat mówię w odcinku Walka o położenie małego rogu. Link w opisie. Przeczytaliśmy, że ten róg wyrasta ku południowi, wschodowi i ku ozdobie, czy prześlicznej ziemi, jak to inne tłumaczenia podają. To by sugerowało jego ekspansję również w stronę Jerozolimy. Czytamy, że ta ekspansja postępowała szybko lub bardzo. Różnie to słowo jest tłumaczone. Jednak nie możemy tego powiedzieć o Antiochu czwartym. To jego poprzednik rozciągnął królestwo na południe, a Antioch czwarty jedynie zdobył deltę w sto sześćdziesiątym dziewiątym roku przed Chrystusem. Czyli nieznacznie powiększył królestwo na, na południe. Podobnie z ekspansją na wschód. To poprzednik Antiocha dokonał wielkich rzeczy na froncie wschodnim. Sam Antioch jedynie trochę powiększył terytorium w stronę wschodnią. Jednak nie równało się to z, z jego poprzednikiem. Dlatego nie możemy powiedzieć, że, że to proroctwo mówi bardzo wyrósł ku wschodowi.
Podobnie ma się sprawa ze zdobiciem Jerozolimy. Nie Antioch czwarty, a jego poprzednik, czyli Antioch trzeci, zdobył Jerozolimę, a Antioch czwarty ją otrzymał jako spadkobierca, po czym nawet stracił nad nią panowanie. Zatem wynik działania Antiocha w tych y, trzech kierunkach były nieznaczne lub w niektórych wypadkach nawet negatywne. Niektórzy mówią, że przecież róg symbolizuje króla, jak i królestwo. I powinniśmy ten werset aplikować do Syrii, a nie do samego Antiocha. Jednak jest z tym podejściem jeden problem, ponieważ róg symbolizuje albo króla, albo królestwo. Jeżeli powiemy, że tym rogiem jest całe królestwo, to wtedy wszystkie inne rzeczy napisane o tym rogu w tym rozdziale powinny się wypełnić w Syrii, a przecież się nie wypełniły. Jedynie Antioch czwarty jako tako pasuje do pewnych aspektów tego proroctwa, głównie jeśli chodzi o prześladowania. Musimy się zatem zdecydować, czy ten róg to jeden król, czy całe królestwo. Nie możemy sobie wybierać znaczenia tego symbolu zależnie od tego, jak nam to pasuje. Rzym natomiast wypełnia tę symbolikę idealnie, zarówno w sposób dosłowny, jak i duchowy.
Wzrósł aż do wojska niebieskiego i zrzucił na ziemię część wojska oraz gwiazd i podeptał je. Ponadto powstanie przeciw księciu książąt, lecz bez udziału ręki ludzkiej zostanie skruszony.
Znowu, kto jest tym rogiem? Jeden król czy całe królestwo? W tym wersecie czytamy o tym, że ta władza ma charakter religijny, ponieważ róg ten stawia się na równi z wojskiem niebieskim i walczy z księciem książąt, królem królów, czyli z Jezusem. W wersecie dwudziestym piątym przeczytaliśmy, że to właśnie walka z Jezusem sprawiła, że został on skruszony. Jednak z historii wiemy, że Antioch zmarł podczas przygotowań do wyprawy irańskiej, a nie podczas walki z Panem Panów. Dodatkowo ten róg miał występować butnie przeciwko aniołom, czyli wojsku niebieskiemu oraz gwiazdom nieba. Antioch czwarty wprawdzie prześladował naród izraelski i chciał wytępić judaizm z powierzchni ziemi, jednak nie dlatego, że sam siebie podawał za osobę boską. Chociaż w pewnym sensie, sensie jego walka z judaizmem mogła być podciągnięta pod te wersety, to o wzroście czy wielkości horyzontalnej absolutnie nie możemy tego powiedzieć. O tym wzroście czytamy zarówno w stosunku do barana Medopersji, jak i kozła, czyli Grecji. Jednak odnośnie tego małego rogu czytamy, że wyrósł bardzo oraz o jego wyrośnięciu czytamy aż trzy razy w wierszach od dziewiątego do jedenastego.
Dodatkowo w wersecie dwudziestym czwartym czytamy, że miał on potężną siłę. Zatem powinniśmy obserwować, że Antioch czwarty albo nawet cała Syria przewyższyła wielkością i siłą Medopersję oraz Grecję. Tak się jednak nie stało. Był on dużo słabszy i mniejszy od poprzednich królestw, czy nawet od władców poprzednich królestw, takich jak Cyrus czy Aleksander Wielki. Rzym natomiast zarówno zdobył całą ziemię, jak i aż do tej pory nią trzęsie, jak i wyrósł bardzo wertykalnie w stronę Wojska Niebieskiego. W poprzednim odcinku podałem Ci parę cytatów pokazujących, kogo ta potęga uważa za Ojca Świętego.
Wzniósł się nawet aż do księcia tego wojska i przez niego została odjęta codzienna ofiara i zostało porzucone miejsce jego świątyni.
Jaką władzę ma książę wojsk anielskich, którym jest Jezus? Czyli do jakiej władzy Antioch, Antioch się rzekomo miał wynieść? Ten werset to dokładnie opisuje. Jest to stała, codzienna ofiara oraz służba świątynna. Stała, codzienna ofiara jest symbolem codziennego wstawiennictwa Jezusa za nas w niebiańskiej świątyni. A świątynia wskazuje na odpuszczenie win. To jest potęga Jezusa. To jest Jego władza i moc. Ten róg zatem powinien zastąpić wstawiennictwo Jezusa swoim pośrednictwem oraz twierdzić, że ma moc odpuszczania grzechów. Tego Antioch nie zrobił. Rzym natomiast jak najbardziej. Faktem jest, że Antioch zakazał służby świątynnej. To trzeba mu przyznać. Jednak nie wzniósł się do księcia wojsk, tak jak to jest napisane w tym wersecie.
Także wojsko zostało mu podane przeciwko codziennej ofierze z powodu przestępstwa i porzucił prawdę na ziemię, a cokolwiek czynił, powodziło mu się.
W sposób dosłowny to Antioch dokonał tego przestępstwa poprzez złożenie świątyni, świątyni świni dla Jowisza. Czy jednak porzucił prawdę na ziemię? Prawda to przykazania, Słowo Boże oraz Mesjasz. Więc za jego czasów, owszem, on chciał po, powalić te rzeczy na ziemię, kazał spalić kopię prawa, ale przecież mu się to nie udało. Żydzi nadal, a może i jeszcze więcej te rzeczy wywyższyli. Nikt w swoim umyśle, oprócz Antiocha, nie zrównał tych rzeczy z rzeczami ziemskimi, więc prawda nie została powalona na ziemię. On chciał to zwalczyć, bo nienawidził tej religii, ale to nie znaczy, że prawda przestała być uważana za coś pochodzącego z nieba. Wręcz przeciwnie.
Rzym natomiast wmówił wszystkim swoim poddanym, że to Watykan stanowi o prawdzie, a nie Biblia. I to mu się udało. Dokładnie tak, jak jest to przepowiedziane w tym wersecie. To Rzym papieski wystąpił przeciwko stałej, codziennej ofiarze poprzez wprowadzenie pośredników do Boga. W katolicyzmie nie wolno, nie wolno przyjść bezpośrednio do Stwórcy, chyba że przez kapłana, jakiegoś może świętego lub Marię. Biblia natomiast mówi wprost.
Jeden bowiem jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus.
W wersecie dwunastym przeczytaliśmy, że cokolwiek czynił, powodziło mu się. To nie jest właściwy opis życia Antiocha. Przegrał on wiele wojen. Musiał się wycofać z Egiptu, stracił panowanie nad Jerozolimą, o czym już sobie powiedzieliśmy. Jedynie przez parę lat miał powodzenie w niszczeniu judaizmu, ale to zdecydowanie za mało, aby powiedzieć, że cokolwiek czynił, powodziło mu się. Jak to natomiast było z Rzymem? Oczywiście, Rzym miał swoje wzloty i upadki. Jednak jak to jest, że to supermocarstwo aż dotąd rządzi światem?
I powiedział do mnie, aż do dwóch tysięcy trzystu wieczorów i poranków. Wtedy świątynia zostanie oczyszczona.
dwa tysiące trzysta wieczorów i poranków w ogóle nie pasuje do czasu zaprzestania służby w świątyni, ani do czasów rządów Antiocha, ani na, nawet do czasów rządów Syrii. Nawet gdy podzielimy to na dwa, tak jak niektórzy sugerują, mówiąc, że dwa tysiące trzysta oznacza, że tysiąc dwieście pięćdziesiąt wieczorów i tysiąc dwieście pięćdziesiąt poranków, czyli tysiąc dwieście pięćdziesiąt dni. To nawet niecałe trzy lata, te niecałe trzy lata i tak nie pasują do wydarzeń opisanych w tym rozdziale. Jest jednak inna interpretacja, oczywiście odrzucona przez katolicyzm oraz protestantyzm, która jednak pasuje do proroczego kalendarza. Mówię o tym więcej w odcinku Oczyszczenie Świątyni oraz w odcinku Sąd. Linki w opisie.
A pod koniec ich panowania, gdy przestępcy dopełnią swej miary, powstanie król o srogim obliczu i podstępny.
W tym wersecie czytamy, że pod koniec panowania czterech królów powstanie inny król. Jednak Antioch był dziewiątym władcą Seleucydów, a po nim było jeszcze dwudziestu trzech innych. Więc nie powstał pod koniec panowania czterech rogów, a raczej trochę przed połową. Rzym natomiast powstaje i zdobywa władzę dokładnie pod koniec panowania państw utworzonych po podziale Grecji.
A dzięki jego pomyślności poszczęści mu się podstęp w jego ręku. Będzie się wynosił w swoim sercu i w czasie pokoju zniszczy wielu. Ponadto powstanie przeciw księciu książąt, lecz bez udziału ręki ludzkiej zostanie skruszony.
Ten werset nie opisuje sposobu działania Antiocha. Tak jak już wspomniałem, nie miał on jakiejś wybitnej pomyślności. Chociaż był on trochę przebiegły, to jednak nie jest to jego cecha, która go wyróżniała. Gdy jednak spojrzymy na Rzym pogański, jak i następnie papieski, to widzimy, że to jest dokładnie to, co wyróżnia ten system. Jak widzisz, wiele rzeczy nie zgadza się z tą interpretacją. Jest jednak parę szczegółów, które moglibyśmy powiedzieć, że się w nim wypełniły. To znaczy, w wersecie dwudziestym czwartym czytamy, że spowoduje okropne nieszczęścia oraz że zniszczy możnych i lud świętych. Rzeczywiście, poprzez okropne prześladowania spowodował te nieszczęścia i, yy, i wprawdzie nie zniszczył ludu świętych, jak to jest opisane, to jednak bardzo mocno ich wyludnił. W wierszu dwudziestym piątym jest napisane, że bez udziału ręki ludzkiej zostanie skruszony. Tutaj niestety nie mamy jasnego przekazania odnośnie jego śmierci. Księgi machabejskie podają nam aż trzy wersje wydarzeń na temat jego śmierci. Nic więc dziwnego, że te księgi nie weszły do kanonu Pisma Świętego. Jeszcze bardziej nie dziwi fakt, że Kościół katolicki mimo tego dołączył je do swojego kanonu. Mimo tak rażących sprzeczności. <clears throat> Odniesienie bez udziału rąk ludzkich jest bardzo podobne do tego z rozdziału drugiego Księgi Daniela, gdzie czytamy.
To, że widziałeś, jak kamień został odcięty z góry bez pomocy rąk i skruszył żelazo, brąz, glinę, srebro i złoto, oznacza, że wielki Bóg oznajmił królowi, co nastąpi potem. Sen jest prawdziwy i jego znaczenie pewne.
Słownictwo jest aż nad wyraz podobne. Kamień bez udziału rąk kruszy te metale, uderzając w stopy posągu. W ósmym rozdziale czytamy, że ten róg zostanie skruszony bez udziału rąk ludzkich. Wszystko wskazuje na to, że mowa jest o tym samym wydarzeniu, o powtórnym przyjściu Jezusa. Tak jak mówiłem na początku, samo słowo Jezusa odnośnie ohydy spustoszenia powinno nam wystarczyć. Jednak mam nadzieję, że teraz nie pozostawię Tobie żadnych wątpliwości w kwestii tego, o kim jest mowa w rozdziale ósmym Księgi Daniela. Już za tydzień pokażę Ci parę innych proroctw biblijnych mówiących o tym bluźnierczym rogu. Subskrybuj i daj łapkę w górę. Śledź nas na Facebooku oraz na Telegramie. Działamy już teraz również na LBRY, czyli L B R Y kropka T V i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!